Działa. <laughs>
Działa!
Nie no, zaczynamy po prostu bez zbędnego gadania.
Działa!
Zaczynamy ten stary, zaczynamy po prostu.
Bez zbędnego tak, tak, dokładnie. Witam.
Nie wiem, czy twoja kamerka jest w dobrym miejscu na pewno, ale dobra.
Ej, jak nie, to obiecuję, że
Nie no, będzie, jak coś to zmienimy.
wyślę cię w paczce do Chin, obiecuję.
Jak coś to zmienimy, tam z czasem.
Tak? Okej, albo usuniemy mój ryj.
To co ci to boli? Ja sobie mogę tak po prostu siedzieć sobie.
Mnie nic nie boli. Mhm.
Ja sobie mogę siedzieć.
Tak. Najgorsze jest to, że ja nie widzę jego mordy, a on moją widzi.
Tak, ja widzę twoją. Ja będę się śmiać, że kurde, ten gość już tak.
No właśnie. Mhm. Dobra.
Europa, Finlandia, serwis znajduje się pod dużym obciążeniem. Olowil się zalogował, co? Nie, Olowil nie gra. To czemu jest pod dużym obciążeniem? Tak.
I love you.
Ty weź piłkarz, bo chyba od nas tak się zrobiło.
Tak, dobra. Co od nas? Przez nas?
No przez nas tak się obciążenie.
<laughs> Granie Silverów.
Granie sobie już wróciło.
CS nie jest gotowy.
Już nie, oni nie są na to gotowi.
To jest nie.
Oni nie są, oni nie są.
Mhm. To jest nie. My jesteśmy integralną grupą.
A weź sobie, włącz sobie przewidywanie, ej, włącz sobie stare przewidywanie obrażeń CS-owe. Przewidywanie, to nowa opcja.
Co?
To co wiesz, pokaże ci, że gościu nie żyje, a okazuje się, że on żyje dalej.
Serio jest to coś takiego?
No jest to, to jest nowy.
Bo ja, w sensie, ja nie wiedziałem, jak to włączyć. Przewidywanie obrażeń.
Ej, zagrajmy z tym.
Przewidywanie... Ale to jest nie.
Ja zagram z tym, stary. Ja z tym zagram.
Wygra.
Ja zagram z tym.
Ktoś musi zabijać w tym teamie.
<laughs> No to będziesz zabijał, będę udawał, że zabijam. Tylko powiem ci, dobra, to co po głowie. Jednak nie.
Dobra.
Dawaj zaakceptuj ten mecz może.
To lecimy. No zaakceptowałem.
No ale to chcecie, stary.
Co?
O właśnie, dzięki w końcu. Jezus, się leni z tym.
No. Tak, dokładnie. Też jestem tego zdania. Nie wiem, co powiedziałeś, ale...
Powiedziałem słowa. Tak zwane słowa.
Słowa. No. Ej, wracamy do CS-a ogólnie, nie wiem, czy wiecie.
No tak. Tak, już, no, pędzę.
O. Ja ogólnie pokażę wam, na czym ja gram w CS-a.
Już GB nowej dobra, już.
Ja w CS-a gram na tym. Uwaga, tu mamy coś takiego. Tutaj tym chodzę na boki, bo do przodu nie mogę. Muszę najwyżej się obracać na bok, nie? A tym pokrętłem... A nie, tym pokrętłem się obracam, tak, dokładnie.
Tak, zaczynamy, właśnie o to chodzi.
Zaczynamy. Mhm. Ja wam pokażę, gdzie raki zimują.
Ja mu pokażę, gdzie jakiś miły. Chyba jest tak trochę awk stali, <laughs> tak trochę nie wiem.
Dokładnie, dobra. Jeszcze wam żuka wam pokażę. Żuk.
Ale żuk, ale żukor.
Żuk. Żukor. Tak, dokładnie.
Ale żukor, dobra stary.
Mamy żuka.
Normalnie jak za starych dobrych czasów teamu sportowego CS-a.
Dobra. Tak? Dokładnie, czyli okno.
Stary.
Nie, żartuję, żartuję.
Ja raszuję ich, ja plantuję, stary.
Może w drugiej.
Ja plantuję.
Drugiej. Drugiej, Oskar.
Ja plantuję.
Oskar.
To.
Dobra. Nie jest.
Pod okno jeden.
Idzie, idzie.
Dół, dół. Ładnie, ładnie. Jeszcze jest tam, jeszcze.
Dobra.
Uuu, ładnie!
Opie.
Dobrze, Oskar. Dobra, robimy to, robimy.
Opie. Tutaj widzisz.
O, jak na...
Miało się tego szeryfa. <laughs>
No, miało, miało. A teraz?
To co, stara taktyka.
Dobrze, dobrze.
MP.
Dobrze, słuchajcie. Oskar jest najlepszym supportem drużyny, nie?
A no, supportuje twój stan mentalny, także że tak powiem, wiesz. A ty gdzie?
Dobra.
Koleżko.
No i kurna, klasa sama w sobie.
<laughs>
Ogólnie,
Nie, łatwa jest ta gra.
tak?
No. Ale mamy bardzo mało mamy FPS-ów.
Ja powiem tak. Ja się czuję trochę jak w 39. Co?
<laughs>
<laughs> Co?
Nie ma granatów gazowych.
Powinniśmy teraz włączyć jakby, wiesz, tryb 39. Dobra, daszuję go.
A, flashują.
O, wybieg, wybieg.
Wybieg.
Dobra, leży, leży. Okej, pojedyncze. A, dostałem. A, o, dobra. Robisz to, robisz. Uuu, czaruję. Dawaj go. Robisz go na mentality.
On mnie bije.
On mnie bije. Kolega bije mnie w gierce. No.
Ale mu teraz zrobię po prostu jazdę, nie? Ja mu się włamę do sieci neuralnych, stary, w tej chwili patrz.
No chyba spajka nie zabrał. No i w sumie bombę. Jezu, ale pech.
On nie wie!
Ej!
On czat, on nie wie.
Ja pierdzielę, nie.
Jaki debil.
Nie, nie.
<laughs>
Nie. W sensie, nie wiesz, każdy by jakby piknął, nie?
No.
A ty zrobiłeś milion IQ plays.
No stary, grało się w tego CS-a.
I tak, nie piknąłeś. Dobrze, dobrze. Dobrze, zrobiłeś go na psychę. Znaczy, wjechałeś mu na psychę, nie zrobiłeś.
No. Góra okno.
Dostał górę. Nah. O, chokeraka.
Wiesz, że u mnie ten gość dwa razy umarł już? <laughs> Przez to przewidywanie, proszę, dwa razy umarł już.
Serio? Hej.
To jest ty. Ale to gównie nie działa.
Dobrze działa. CS działa dobrze, nie?
Ale to głównie nie działa, to przewidywanie obrażeń.
A po co to jest? W sensie, no CS działał bez tego i było dobrze. I nagle Counter Strike mówi, dodamy to, dodamy, dodamy, będzie dobrze.
Ale nie, stary, dosłownie, on mi na ekranie dwa razy umarł już.
Będzie tu poklikamy.
On zmartwychwstał trzy razy, co jest, kurno, ty?
Z martwych wstał, nie?
On trzy razy już zmartwychwstał.
O!
Teraz go nawet nie widziałem na ekranie u siebie. Stary, oni u mnie 30 razy umarli już.
No.
<laughs> To przewidywanie, że to jest takie zepsuta opcja.
Ej, my jesteśmy integralną grupą.
A weź sobie, włącz sobie przewidywanie, ej, włącz sobie stare przewidywanie obrażeń CS-owe. Przewidywanie to nowa opcja.
Co?
To co wiesz, pokaże ci, że gościu nie żyje, a okazuje się, że on żyje dalej. Takie zepsute.
No, człowieku, to wiesz.
To jest.
Dobra, patrz, co się dzieje teraz.
Ja widziałem, stary, jak oni tam umierają i wskrzeszają się nagle.
Diglor. Pora na Diglora. O kurna, bo biegną.
Chcę tego zobaczyć.
A, jest tam, jest. Robić mu... Ładnie. Uuu, dobra noc, opa.
Ja pierdzielę, nie, kocham, kocham. Przewidywanie obrażeń.
No. Człowieku, ej, dobra.
Ja tyle razy go już tam zabiłem, że to jest hit.
Digielek siada.
Tyle razy gość już tam umarł.
Ej, no. Już jestem. Patrz, co się teraz dzieje z nimi. Oni nie wiedzą jak...
No, jeszcze.
Znaczy, o, nie, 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 kur...
Dzięki za pomoc, panie piłkarzu.
No proszę.
Dzięki za wielką pomoc.
Wybacz. Wybacz, ale życie...
Jezu,
Chciałem być filozofem. Chciałem powiedzieć, że życie fata... Ten, tak.
Płata pigle.
Tak, tak. Ale nie powiem tego, bo nie jestem polonistą. Jakby to od tego zależało.
O kurde, ale poszedł line-up.
O no. Ale nejdzik. O! No koleś, no. No zero podjazdu. Jedno ammo.
No nie jest.
Poczekaj, poczekaj, daj ten. No właśnie, o tym mówię.
Daj, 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 daj. Niech podejdzie, niech podejdzie, nie?
<laughs> Daj, daj.
Nie chcę postrzelić, niech podejdzie.
Na wojnie tak jest. No podziel się tym killem, no podziel, no.
Weź go tam, niech podejdzie.
Niech podejdzie.
Pozwól mu podejść.
I zmieniłeś bitrate obrazu?
No jest na 5000, teraz było 2000.
No. A może chcesz powiedzieć, jak wyglądało ostatnie nagranie?
Z mikrofalówki było wzięte dosłownie.
Co?
To już nie jest CS.
Drzwi były otwarte, tak?
No oni chyba je wysadzili.
Drzwi były otwarte.
Ja stary nie wiem, te bronie w tej grze już nie strzelają jak kiedyś.
Kurde.
To już nie jest to.
No nie. Bo to nie jest CS. To jest CS, to jest, nie, to nie jest Counter Strike Go. To jest CS2. I w CS2 zrobili wszystko źle chyba.
Nie wiem, czy czat otwiera w tej grze już.
Alt F4. Tylko kliknij pojedynczo.
F10, F10, w CS to jest F10.
Gdzieś.
Dobra. Kolego. Oj, oj, góra, góra, lewo.
To jest. O jest. Żeś wszedł, kurna, beze mnie.
Nie spodziewałem się.
Tak się kończy właśnie.
No ale ja już wchodziłem, a ty ile mogę czekać? Ja se nie usnę przy tych drzwiach. Powinienem się tak oprzeć, tak o. Poczekamy. No cześć, jak tam się żyje? Też digielka?
Ja bym sobie jakąś operację w CS, ale zapomniał, że operacji już nie ma. Powiesz, nowa gra.
Może wróci.
Na pewno. O, trzy naklejki nawi, nice.
Znaczy zrobiłem sobie taki płomiennego digla.
On cię skanować.
Zadziwiające, co? No ja. Kolego sympatyczny, nie chciałem się bić. Znaczy B! Nie.
Nie, chciałem.
Znaczy <laughs> chciałem.
<laughs>
Tak. No dobra. Panie Ditrowski.
Nie wiem, czemu czatu nie mogę aktywować. O kurde.
Jakiego czatu?
No czat w tej grze, jakiś był czat w tej grze.
A po co ci czat? Pod T chyba.
Bo to nie działa.
Czekaj, coś ty zrobił. Czemu drzwi otworzył?
Po prawej jest. Na górnych lewych drzwiach. Dobrze. Nie, czekaj, czekaj, ja mam low, ja mam low.
No dobrze.
Czekaj, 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 ja mam low, czekaj, czekaj.
Dobra, dobra. Nie ma w ogóle, tak?
Czekaj, ja go wezmę, czekaj, czekaj, ja go znożuję.
U góry tam jest, tam jest, tam jest.
Biorę, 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 biorę go. A miał skauta, ja myślałem, że WP miał, dobra, to tam.
No, dobra.
Ze scoutem to sam mógł próbować.
Czekaj, ty jesteś po mojej prawej czy po mojej lewej?
Ja jestem... Zależy, bo jesteś, jak jesteś po prawej, ja jestem po lewej, ale jeśli zależy kąt widzenia, punktu widzenia.
Tam jest chyba, gdzieś tam. Nie, albo tam. Już nie wiem.
Ale spaliłem lewe drzwi.
No pięknie spalone, na pewno.
Dół. Rampa.
Spaliłem.
Góra. Góra, prawe drzwi.
Gościu ma mało.
A, bo ty nie żyjesz, ja myślałem, że ty żyjesz.
Ty, to po co mi to info mówisz? Jak ja...
Ja myślałem, że ty żyjesz, no to mów, że halo, umarłem.
No patrz górę, masz górę tam. No.
Stary, ja ci strzelam z typem, na wojnie nie będę patrzył.
Stary, ty myślisz, że ja w CS jak gram, to mówię umarłem, chłopaki, tak dla waszej informacji.
Tak.
No nie, no tak to nie.
Ja nie patrzę, kto umiera, tylko słyszę, że ktoś umarł. To mówię takie, a dobra, ktoś umarł, to chyba nie.
Wiesz, jak to działa w prawdziwym życiu? Już nic nie mówisz. No to powinieneś też poradzić już. O, nejdzik, kasztan.
Rampa.
O, jeszcze spalę.
Góra. Za silosem.
Jezu. Dobra, wezmę ten monitor i schowam go do jeziora. Obiecuję. To będzie...
Ja nie mogę z tej gry. To już broń, to nie jest ta gra, w którą ja grałem kiedyś.
Ech, raczej, no raczej nie inaczej, kolega.
Za moich czasów to się lepiej wpilało.
Ej, dobra, Digiel strzela lepiej niż jakiś karabin.
Dokładnie.
Czemu te drzwi się tak otworzyły? Co jest z tą grą?
To jest działa poprawnie. To jest be like.
Co jest z tą grą? No kurwa, naprawdę.
A dzisiaj drzwi otworzyły?
Gościa na górze, stary.
To.
Gdzie ty jesteś?
Czekam dół za smoke.
A pierdziel, no. Ja mam dwóch na jednego, stary, w tej chwili.
Was gaśnie.
O Boże.
Dobra, żartowałem z tym diglem, mogłem przycelować w ogóle. A ja tak, ręka mi się tak omsknęła.
Z kim ja gram? Z kim ja gram?
No, profesjonal gości, pa tabelę, nie?
Pa tabelę, chłop nie potrafi gościa trafić.
Together we can do this. Nie, raczej kurwa nie.
Może mi tak łaskawie pomógł następnym razem.
Nie, nie w tym świecie.
Czemu te drzwi się tak otwieram w goofyach? Co to jest otwieranie drzwi?
Bo smoke leci, wiesz? Smoke. No kurwa.
No na pewno, no, bo tak ta gra działa przecież.
Dobra. Dobra.
Ta gra jest zepsuta.
Rękę. Rękę. Tak.
Najwyższy procent strzałów w głowę, 83%. Boże, jak jestem dobry.
No ja nic nie dostałem. Ja dostałem przez łeb, tak.
My musimy w stare Vertigo grać. Vertigo to jest nasza mapa.
No, tak.
Spoiler alert, jednak nie.
W CS-a dwójkę nie gra, tak jest niegrywalna.
Jak chcecie zobaczyć ten wycięty mecz, to dajcie znać w komentarzach, wyślę go Ditrowi, <laughs> ale ostrzegam porażkę.
Valorant to jest to.
Nie, ta mapa też, ja wolałem Besa i to i tyle.
Beta, drugi bez, wszystko było lepsze. Zepsuli po całości. Valorant jest lepszy.
Okej, widzę, taka tutaj opinia.
Tak. Valorant jest lepszy i tyle, w sensie no.
No dobra, to będzie z tego pierwszy odcinek, który trochę pomarudzimy, bo trzeba wrócić do formy. Później już będzie pewnie trochę inaczej.
O, Game Benefit. <laughs> A pamiętacie jeszcze, jak CSGO było dużo map na skrzydłową, bo teraz mamy cztery fajne mapy w sumie, z czego tylko dwie gram są grywalne i te dwie są jakieś losowe kompletnie?
Tak.
Tak.
Dobra. I czy wracamy z contentem?
Jeśli
Postaramy się.
Riot Games zrobi 2 na 2 w Valorancie, to wracamy z graniem silverów. To już będzie granie Ironów.
No i powiedzcie, czy wolicie...
Już było granie Ironów. <laughs>
I powiedzcie, czy wolicie kamerki, czy bez, nie?
Tak.
No bo to też wiadomo. No, więc dzięki za pierwszy odcinek.
Dobra. Kończymy to na raduszek.
Na razie.
Adios, siema.